Według krytyków miliardera cała jego działalność charytatywna ma drugie dno. Choć głównym zapalnikiem związanym z postacią bogacza jest jego wypowiedź dotycząca przeludnienia i konieczności ograniczenia populacji z 2010 roku. Najpierw mamy populację. Świat obecnie ma 6,8 miliarda ludzi. To zmierza w kierunku około 9 miliardów. Teraz, jeśli wykonamy naprawdę świetną pracę w zakresie nowych szczepionek, opieki zdrowotnej, usług zdrowia reprodukcyjnego, moglibyśmy obniżyć to być może o 10 lub 15%. Ta wypowiedź wywołała lawinę. Ludzie, słysząc, że populację uda się zmniejszyć za pomocą szczepionek, rozumianej przez Gatesa opieki zdrowotnej czy zdrowia reprodukcyjnego, interpretowanego jako zachęcanie do aborcji, uznali, że wszystkie te rzeczy mają na celu depopulację. Oczywiście Gates później wyjaśniał, że zgodnie z tym, co zaobserwował, w społeczeństwach z dostępem do opieki zdrowotnej i bezpieczeństwa rodzi się mniej dzieci, bo nikt nie produkuje potomstwa na zapas, ale to nie ugasiło pożaru. Krytycy Gatesa uznali, że jego filantropijne działania mogą być tak naprawdę przykrywką do wspomnianej depopulacji ludności i próby przejęcia władzy nad światem.